No, dzień dobry Państwu. Dalej y, po prostu coś nagrywamy. Nagrywam. Był temat tego aluminium, był temat tego plastiku. No ale to jest taki temat, jak mówiłem, że żebyście Państwo zobaczyli, co mamy, bo tamta pani, co nas truje, powiedziała tylko, żeby tego nie gotować tej kaszy, ale jedli wędliny na gorąco pakowane są y, też plastikowe y, osłonki, y, są na, na parówki, na gorąco, a potem jeszcze parówki gotujemy. Y, Są na przykład te no, flaki, salcesony, na gorąco masę rzeczy jest pakowanych, na gorąco robione po prostu w plastiku, ale to tylko tak, jak mówiąc, popatrzcie Państwo, no nie unikniemy, bo jak mówiąc, ale się niektórych rzeczy, jak mówimy, gotujemy i będzie, jak mówiłem tam, że, że będzie po prostu to, co ten lekarz powiedział, czterdzieści sześć procent mężczyzn niepłodnym. I kiedyś się takie było żarty, dopytywanie, czy kobieta używając krople waleriana może zajść w ciążę. No i ktoś mówi, no nie, to niemożliwe. Jest możliwe, tylko zależy, ile walerian ma lat. A to będzie już musiał być bardzo młody walerian, żeby po prostu mógł spłodzić potomstwo. I na przykład woda. Każą nam pić, no bo woda jest podstawą po prostu wszystkiego. Bez wody, bez jedzenia więcej wytrzymamy niż bez wody. I jest, tak jak mówią naukowcy, pięć stanów skupienia wody i mówią, że może jeszcze więcej, no ale potem jeszcze do tego dojdziemy, żebym nie zapomniał. I każą nam pić dużo wody. No te trzysta mililitrów bodajże na dziesięć kilo, to jak mają setkę, to trzeba by wypić trzy litry. Ale jest różnica. Pić wodę, bo jak jest pragnienie, to, to musimy wypić. Ale jeśli chodzi o, o nawadnianie, bo powinni mówić, żebyśmy się nawadniali. To jest po prostu duża różnica. Bo pić, na przykład ci maratończycy, czy ktoś ma pragnienie, to musi, musi uzupełnić, bo nie ma na to organizm po prostu Domaga się, jak w kółku jeździłem, że miałem trzy, może co najmniej trzy kilometry do sklepów. To to nie wiadomo, czy by były otwarte, w tym, do domów też daleko. I takie pracowałem słomę, spocony, brudny. I nie miałem wody, daleko nikogo nie było. I była taki stawek był, co żabki pływały, nie patrzyłem na żabki, odegnałem, piłem wodę, ale to jest pragnienie. Ale jeśli chodzi o nawadnianie, to, to nawadniać się, to trzeba powoli. I na przykład y, ja tutaj, żeby pić, żeby był skutek, bo mówią bioterapeuci różni, żeby y, pić wodę małymi, jak mój taki sposób i to, co mówią, że było po szklance, pić, ale z domieszką soli. No, tylko nie chlorku sodu, tylko szczyptach wody, tej soli himalajskiej albo kłodawskiej na język i wypić szklankę wody. Wtedy po prostu organizm zatrzymuje wodę. Nieraz ktoś mówi, że sól, wodę, nogi będą puchłe czy coś. Ale to jest chlorek, nie chlorek sodu, tylko zwykła sól, nawodnienie i wtedy się można na, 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 nawodnić i pić na przykład to, co ja stosowałem, pić jak rytm naszej, naszego życia, co pół godziny wypić szklankę co pół godziny z tą solą. I ja nieraz stosuję, że wypiję rano, nawet litrę wypiję, tylko stosuję ten odstęp pół godziny, bo stosując ten, co już tam mówiłem w gościach radiestety, że można wyjść z zapalenia, czy zbija gorączkę. No wiadomo, że jeśli nie gorączka, no to zbić, jak jakieś okłady robią, kąpiele ludzie, ale trzeba wiedzieć, skąd ta jej gorączka, bo jak będzie zatrucie czy coś, to trzeba by pogotowie, ale jeśli to jest tylko takie przeziębienie, gorączka, to nawet dzieciom stosowałem co pół godziny łyżka płynu zbija gorączkę, jak ja tam mówię, wyszedłem nawet, nawet z zapalenia, tak. I tak jak mówiłem, że człowiek nie wielbłąd pić musi, ale my na zapas nie wypijemy, nie jesteśmy w stanie. Tak jak mężczyźni o to wszystko, kiedy jak wy, zacząć pić piwo, jak już potem by następne, no to już kran się otworzy, woda przelatuje. Tak samo gdyby pić pół, pół litry czy litrę, to przeleci przez organizm i po prostu nie będzie nic z tego. Organizm nie zatrzyma wodę. Bo na przykład Indianie, jak pan Cejlowski mówił, że nie piją już od, tam od, od lat, od wieków czystej wody, tylko robią jakiś płyn, żeby oszukać organizm, żeby zacząć trawić, żeby wodę ten utrzymać. I jest, proszę Państwa, <clears throat> pić, pić. I nareszcie jest reklama, jak będzie nadmiar wody, użyć tabletki, żeby usunąć nadmiar wody. Proszę Państwa, jeśli komuś puchną nogi, będzie niedomaganie serca, układu krążenia albo nerek. Gdy to, co pasowałoby po prostu, to jest nadmiar wody, pójść do lekarza, robić badania. No a nerki się ciężko leczą, serce, no tam jest łatwiej. I tu już ile tam słuchałem te pytania na śniadanie, jakieś panie, co kobietom, jak wstanie rano, bo no też to jak się zapiło, czy coś, to wole pod oczami, ale to już jak się wypiło. Tak, ale na przykład kobieta ma wole pod oczami i zależy z której strony więcej, to nerka po przeciwnej stronie. To jest tak pod skosem. I ta pani, żeby używała kremu, walczyć z tym, z tymi wolami pod oczami, ale pasowałoby po prostu, żeby ta pani powiedziała, nie domaga pani, nie domagają, mają, nie ma, domaga ją pani, nerki nie domagają. Tak. Także y, mało jest mówionych o tym na przykład, i tu jeszcze jak mówiąc, usuwanie tej wody, jeśli by już to brzuch spuchł, jak to my stare, to wiemy jakie są przypadki o to wszystko, no to może być już rak. Czyli do lekarza pójść, jak organizm puchnie, czy to jest limfa, czy woda się zbiera, czy to już nie, nie jest jakiś, nie zbliża się jakiś koniec czegoś. Czyli reklamowanie tego, żeby usuwać samemu nadmiar wody, a pierwsze pić dużo. I jak mówiąc, w takich sytuacjach to można czy te zioła, czy do lekarza, żeby to po prostu coś z tym robić.
<clears throat> No i, i, i na przykład jeszcze tu, co zacząłem mówić o tych pięciu stanach skupienia wody. Proszę Państwa, bo jak mówimy, no lód, para i woda. Ale jeszcze jest, jeszcze jest dwa, co podają. I na przykład mamy osiemdziesiąt kilometrów przewodów yy, żył, gdzie płynie krew. Krew jest lepka. I wokół, przy naszych ściankach żylnych znajduje się woda. Bo to serce nie dałoby rady wody przepompować. Czyli musi być woda, żeby do naczyń tych włosowatych wszędzie, żeby mogli, mogli my wegetować, żyć, żeby nasze organy były dotlenione, o to wszystko zrobione. Także na przykład jak ktoś <clears throat> ma na przykład nieszczelne jelita, to już białko przechodzi. Jak ktoś ma zaparcia, to mózg najbardziej potrzebuje wody i organizm z jelita grubego bierze wodę i są zaparcia. A jak są zaparcia, jest zatrucie organizmu i jeszcze potęguje nasze choroby, ale mówiąc, to posłuchajcie, bo to i opowieści jest, jest dużo i mówiąc, nawodnienie, te choroby immunologiczne, o to wszystko można sprawdzić, czy mamy szczelne jelita, jak zjemy buraczków, czy nie oddajemy moczu kolorowego. Tak. Bo ten reumatyzm, ale to kiedyś będę mówił, że lekarz, czy pójść do lekarza, nikt, lekarz nie powie, dlaczego pan ma reumatyzm, co zrobić. Tego po prostu nie ma. No ale zacznijmy jeszcze dalej, bo z tą wodą pijemy różne te wody. Pasowałoby tak pić wodę albo strukturyzowaną, zamrożoną, albo ożywioną, która ma minus. Stosujecie Państwo na wiele filtrów od kamienia, czy <clears throat> te odwróconej osmozie różne, żeby po prostu pić te, te kubki, o to wszystko, bo na przykład minusowa woda jest od razu przyjmowana przez nasze komórki, bo jest, jak mówią naukowcy, podwójna błona komórkowa i jeśli jest woda ta po prostu nieożywiona, plusowa, organizm musi dopiero przerobić to na minus, żeby mogła woda wejść do komórek. Ale jak mówiąc, to jest skomplikowana, już mówiąc, że nie wszyscy mamy skąd wodę dobrą, źródlaną, czy na przykład urządzenia do ożywiania wody, no to jak mówimy, no ciężko jest komuś o to wszystko Co ja mam ten, co patent, no bo jeszcze z tym urzędem po prostu w Stanach wynaleźli sierp, a ja kombajn jeszcze nie mam ostatniego, bo miałem ten patent, a, a na razie wszystko po prostu nie wiem, co dalej będzie. Tak. I już ten kamień, który mamy w tych wodzie, jak mówiąc, stosujecie filtry, to wszystko. I na przykład gotując, na przykład jak w szybkowarze gotujemy, to potrafimy, jak jest troszkę ciśnienia, kości rozgotować. Tak. I gotując wodę dwa, trzy razy, rozgotowujemy kamień. Bo jak ktoś ma filtry, to już trochę zatrzymuje, a jak ktoś nie ma, tylko gotuje, nawet na herbaty, na kawy, rozgotowuje kilka razy gotowana woda, pomniejsza swoje po prostu objętość granulatu swojego. <clears throat> I na przykład gotując tę wodę, bo to nie jest oszczędność postawić wody na raz ugotować, bo nawet mówią, że kawa, dwa razy gotowana woda, kawa jest niedobra. Ale gotowana bez przerwy. Mam takie doświadczenie, bliska mi osoba, gotowały wodę bez przerwy, dwa razy. <clears throat> I mówiliśmy o tym. Odżywiała się ekologicznie. Wszystko, żadnych tam jakichś, co by to wszystko było. I miała pierwsze y, kamienie żółciowe, a później doszło do zalepienia y, jelit, kosmków jelitowych, rak jelita. Ekologicznie po prostu wszystko było robione. I, i już do, doszło do tego, że i chemia, potem to wszystko, jelita już nie przyjęły, no i, i już nie ma dziewczyny. I był kiedyś taki program, doktor G, to było tak późno w nocy, patolog sądowy w Stanach. Umarł mężczyzna, siedemdziesiąt cztery lata, nie mogła znaleźć przyczyny jego śmierci, bo miał, że przepuklinę, o to wszystko. Na końcu dopiero przeglądając jelito cienkie, znalazła kamień dwucentymetrowy, który przebił jelito. Jak kamień urósł w jelitach dwucentymetrowy. Jak mówimy, żadne jakieś po prostu Oszczędności nie robimy, to żadną oszczędność. Postawmy wodę na raz. Jak będzie za dużo wlać do czegoś, żeby tę wodę użyć do, do picia, do wszystkiego, ale nie gotujcie dwa razy wody, bo jak mówię, zmniejsza się granulatura tego kamienia i wchodzi kamienie żółciowe, kamienie nerkowe. Musi przejść przez kosmki jelitowe, musi przejść kamień, bo nawet i to wapno, zwapnienie żył, to z niczego nie powstaje. Tylko to jest, jak mówiąc, kości się rozgotują, można jeść bez gryzienia. W tym. Ja na przykład robiłem w, w ożywiaczu wody, że zamrażałem <clears throat> wodę zwykłą i to moją z urządzenia, to ta zwykła woda rozpłynęły się, rozpłynęła, a ta ożywiona, zamrożona i rozmrożona, i zwiększała się granulatura, widać było, gdzie jest kamień. Tak. Także to są takie proste rady, ale mówiąc, nie będzie żadnej oszczędności, bo jak mówimy, no pijemy, musimy pić, bo i w tych butelkach, bo jak ktoś ma złe wody w miastach, z ujęć rzek, to wszystko to jest sprawa skomplikowana, tak. I jak, jak mówiąc, pić trzeba, ale pomyślcie Państwo, posłuchajcie, bo to nic nie kosztuje, ale mówiąc, ile ludzi po prostu nie wie, z czego się bierze, no a tutaj, jak mówiąc, w tych opowieściach, nawet jak w tych, bo są panowie, co są te wykłady różne, rozerwane na części, różne, co robimy, jak, jak, jak dane pokarmy wpływają, wszystko. Ale to, to jak mówię, są tak proste rzeczy, jak mówiąc z tym, z tą wodą, to trzeba się nawadniać, tylko jak mówiąc, żeby małymi łykami i, i pół godziny, po pół godzinie możemy zjeść, a jeśli już, tak jak mówią ci różni terapeuci, lekarze, co są badania, dwie i pół godziny po jedzeniu w ciągu dnia, ale mówię, w odstępach czasu, małymi dawkami i naprawdę będzie to wpływać na nasze zdrowie, bo jak mówiąc, <clears throat> nieszczelna jelita, to jak ja to kiedyś jeszcze nagram, różne Jak mówiąc, boli nas głowa, to bierzemy tabletki, na różne to nagram, jaka sprawa, ale mówiąc, to nie jest jakaś porada medyczna, tylko proste rzeczy. Nikt nam to tak nie tłumaczy, żeby, czy to, jak mówię, lekarz nie ma czasu na nas, żeby on nam, bo nawet lekarze nam ma wiedzę, jak nie opowie nam, bo to nie ma na nas czasu. Ale mówię, no ja to trochę jeszcze pobajeruję, bo mam tych tematów kilka, tylko żebym to dożył. To jak będziecie mieć cierpliwość, to poglądajcie, bo jak mówię, że oglądamy różne seriale, <laughs> to i mojego bajerowania możecie troszkę Państwo posłuchać. No, dziękuję za oglądnięcie i, i następny, nie wiem, czy to będzie o żgadze, bo i, i jeszcze tych kilka tematów i <laughs> jak dożyję, to coś jeszcze po, mogę Wam Państwu pobajerować. Dziękuję i do usłyszenia. Do widzenia Państwu.